Szczęść Boże, niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Rozpoczynamy Wielki Post. Dzisiaj Środa Popielcowa, zwana Popielcem. Co to jest popiół? Skąd się wywodzi? Jaka jest historia obrzędu posypania głów popiołem? Środa Popielcowa jest pierwszym dniem Wielkiego Postu, początkiem 40-dniowego przygotowania się do świąt Wielkiej Nocy. Jest to czas pokuty, postu, nawrócenia. Obrzęd posypania głów popiołem znany był już w Kościele od IV wieku. Wtedy to grzesznicy, którzy wyznawali swoje grzechy publicznie, otrzymywali szorstkie koszule posypywane popiołem. Gdy zaprzestano publicznej pokuty, obrzęd ten dotyczył już wszystkich wiernych Kościoła. Pod koniec XI wieku papież Urban II wprowadził ten zwyczaj, ten obrzęd do całego Kościoła. Według tradycji popiół otrzymuje się poprzez spalenie palm wielkanocnych, które były błogosławione w niedzielę palmową zeszłego roku. Palenie pięknych palm ma nam ukazać, że nasze życie, nasze bogactwa, wszystko co posiadamy, jest tymczasowe, jest przemijające. Kapłan, gdy posypuje nasze głowy popiołem, wypowiada słowa: z prochu powstałeś i w proch się obrócisz, lub też nawracajcie się i wierzcie w Ewangelię. Gest ten ma nam przypomnieć i uświadomić, że nasze życie jest ulotne jak ten popiół. Wszystko, co posiadamy, co mamy, wszelkie nasze bogactwa przeminą, a zostanie po nas tylko to, co wyświadczyliśmy drugiej osobie, nasza miłość do bliźnich. Dlatego też popiół jest symbolem postu i nawrócenia.